Moja ciocia ukradła moje oszczędności. Nie uwierzysz, co zrobiłam. Siedząc przy kuchennym blacie z zimną filiżanką kawy, spojrzałam na telefon. Gratulacje! Jesteśmy blisko finalizacji. To twój czas, Malia. Agent nieruchomości dodał uśmiechniętą emotikonę na końcu wiadomości. Serce zabiło mi szybciej. To naprawdę miało się wydarzyć. Mój dom w stylu craftsman, po latach pracy, wyrzeczeń i odkładania każdej możliwej sumy. Widok surowego drewna, kunsztownych detali i światła wpadającego przez witrażowe okna niemal czułam pod palcami. Marzenie, które wytrzymało burze, porażki i samotne wieczory, teraz stawało się rzeczywistością. Podniosłam wzrok. Marmurowy blat w kuchni ciotki Sharon lśnił idealnie, jak zawsze. Ten dom, ta rezydencja były świadectwem sukcesu, którego ona nigdy nie pozwalała nikomu kwestionować. Była kobietą, która nauczyła mnie, jak trzymać głowę wysoko, ale także jak dostrzegać grę, zanim przeciwnik wykona ruch. Malia, kochanie, mogłabyś nalać mi jeszcze trochę wina? Jej ton był tak gładki, że ledwo wyczułam ostrą krawędź, która zawsze czaiła się tuż pod powierzchnią. Rodzinna kolacja. Gwar rozmów, stukot sztućców, śmiechy mieszające się z cieniami przeszłości. Czułam ciepło tego momentu, dopóki Sharon nie przechyliła głowy i nie rzuciła bomby. Musimy porozmawiać o trudnej sytuacji naszej rodziny. Były pewne komplikacje finansowe. Ucichłam. Całe ciało spięło mi się w sposób, którego jeszcze nie rozumiałam. O co chodzi? Spytałam, odkładając widelec. Sharon odchrząknęła, spojrzała na kuzynkę Heidi, a potem na mnie. Musiałam podjąć pewne decyzje w imię stabilności. Z pewnością to docenisz. Fundusze, które miałaś na koncie oszczędnościowym, cóż, były potrzebne gdzie indziej. Rodzina jest najważniejsza. Twoja matka zawsze to powtarzała. Krew odpłynęła mi z twarzy. Czułam, jakby pokój nagle stał się zbyt mały, jakby powietrze zgęstniało. Co ty mówisz? Sharon uśmiechnęła się słodko, ale jej oczy pozostały zimne. To była trudna decyzja, ale nie miałam wyboru. Nie miałaś wyboru? To były moje pieniądze, Sharon, moje oszczędności. Jej spojrzenie złagodniało maska empatii, którą tak dobrze opanowała. Twoja matka zostawiła nas z wieloma zobowiązaniami. Byłam jedyną osobą, która mogła temu zaradzić. Oparłam dłonie na stole, jakbym musiała przytrzymać się rzeczywistości. To nie mogło się dziać. Mój dom, moje życie, moje marzenie. To kradzież, powiedziałam powoli, z trudem formując słowa. To była konieczność, odparła, a w jej głosie zabrzmiała nuta irytacji. Musisz myśleć szerzej, Malia. Pomyśl, co by powiedziała twoja matka. Jej imię w ustach Sharon było jak trucizna. Wstałam gwałtownie, krzesło uderzyło o podłogę. Oczy Heidi błagały mnie o opanowanie, ale było za późno.
Nie śmiej się na nią powoływać, syknęłam. To, co zrobiłaś, nie ma nic wspólnego z rodziną. To wyrachowanie. I wiesz co? Pożałujesz tego. Odwróciłam się i wyszłam, zostawiając za sobą gwar przytłumionych głosów i spojrzenia, które mówiły wszystko. Mój dom wciąż był marzeniem, ale teraz miałam nowy cel. Odzyskać nie tylko pieniądze, ale i prawdę. Za wszelką cenę. Światło lamp nad kuchennym stołem drgało lekko, odbijając się w kieliszkach wina. Była Wigilia, a dom ciotki Sharon tętnił życiem rozmowy, śmiech, ciepło domowego ogniska. Wtedy jeszcze wierzyłam, że to, co nas łączy, było prawdziwe. Po prostu podpisz tutaj, skarbie, powiedziała Sharon, podsuwając mi dokumenty. Spojrzałam na formularzu. Niby standardowe coś o beneficjentach, o ubezpieczeniu, o rodzinnych inwestycjach. Byłam wtedy otępiała od jedzenia, od czułych wspomnień o mamie, od lampki wina, którą Sharon dolewała mi, gdy tylko opróżniałam kieliszek. Nie zastanawiałam się dwa razy. Wzięłam długopis i podpisałam. Teraz, siedząc w swoim mieszkaniu z telefonem w dłoni, czułam, jak tamten wieczór powraca do mnie z brutalną jasnością. Wystukałam numer. Nick odebrał po trzecim sygnale. Malia? Jego głos był uważny, czujny jak zawsze. Potrzebuję twojej pomocy, powiedziałam bez wstępów. Zawahał się tylko na sekundę. Co się stało? Ciotka Sharon. Ukradła moje pieniądze, Nick. Wszystkie oszczędności. Cholera, słychać było, jak odsuwa coś na biurku. Masz jakieś dokumenty, cokolwiek, co mogłoby to potwierdzić? Myślę, że podpisałam coś podczas Wigilii. Dokumenty beneficjentów. Nie wiem, co tam było napisane, ale czuję, że to tam zaczęła się cała sprawa. Nick westchnął ciężko. Przyślij mi wszystko, co masz. Przyjrzę się temu. Wysyłając mu kopię dokumentów, czułam, jak coś we mnie pęka. To nie była zwykła pomyłka. To był plan. Skrupulatnie przemyślana pułapka. Kilka godzin później Nick zadzwonił ponownie. Maria, to wygląda źle. Są tu transfery, które wskazują na wyprowadzenie środków na zagraniczne konta. Nie tylko twoje pieniądze, ale wygląda na to, że fundusz rodzinny też został naruszony. Co to znaczy? Mój głos był słaby. To znaczy, że Sharon prawdopodobnie robiła to od lat. I jeśli to prawda, to mamy do czynienia z czymś znacznie większym niż jedna nieautoryzowana transakcja. Zrobiło mi się zimno. Myślisz, że ktoś jeszcze w rodzinie o tym wie? Nick zawahał się. To pytanie, które musimy zadać. Ale jedno jest pewne, jeśli Sharon to ukrywała, to nie robiła tego sama. Nagle wszystko, co wiedziałam o mojej rodzinie, zaczęło się rozsypywać. Kto jeszcze wiedział? Kto był w to zamieszany? Gdy skończyliśmy rozmowę, patrzyłam długo w ciemność za oknem. Byłam na początku czegoś, co mogło pochłonąć mnie całkowicie. Ale jeśli Sharon myślała, że odpuszczę, myliła się.
Kurz osiadał na moich dłoniach, gdy przekopywałam kolejne stare pudła na strychu. Powietrze było ciężkie, pachniało drewnem i czymś, co kojarzyło się z czasem, który dawno przeminął. Przez małe okienko wpadało nikłe światło, tworząc smugę, która wydawała się niemal namacalna. Nie byłam tu od lat. Ostatni raz, gdy mama jeszcze żyła. Odsunęłam kolejne pudełko i natrafiłam na coś innego, starą, skórzaną teczkę. Nie przypominałam sobie, żebym ją wcześniej widziała. Ostrożnie otworzyłam zapięcie. Wewnątrz, oprócz pożółkłych fotografii, znajdowała się notatka. Ręcznie napisana, znajomym, eleganckim pismem. Serce podskoczyło mi do gardła. To była mama. Zawsze uważaj, komu ufasz. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Jeśli to czytasz, znaczy, że prawda cię w końcu znalazła. Przełknęłam ślinę. Co chciała mi powiedzieć? Co próbowała ukryć? Nie miałam czasu na dłuższe rozmyślania, bo usłyszałam kroki na schodach. Odwróciłam się gwałtownie. Heidi. Wreszcie cię znalazłam, powiedziała cicho, a potem zobaczyła, co trzymam w dłoniach. Jej brwi ściągnęły się lekko. Co to? Notatka mamy. Podałam jej kartkę, a ona czytała uważnie, po czym odetchnęła ciężko. Malia, ja muszę ci coś powiedzieć. Spojrzałam na nią, czując, że zaraz usłyszę coś, co tylko pogłębi przepaść pod moimi stopami. Wiem, że Sharon kłamie, ale to nie tylko o twoje pieniądze chodzi. Ona robiła to latami, manipulowała dokumentami, przekręcała księgi, robiła wszystko, żeby zabezpieczyć się kosztem innych. Skąd to wiesz? Szepnęłam. Bo byłam świadkiem. Widziałaś, jak Sharon zawsze tłumaczy rzeczy półsłówkami? Nigdy nie odpowiada bezpośrednio. A kiedy zaczęłam pytać, wszystko zaczęło się nie zgadzać. Zacisnęłam palce na skórzanej teczce. Nie możemy jej na to pozwolić. Heidi kiwnęła głową. Wiem. I właśnie dlatego musisz to zobaczyć. Z kieszeni wyciągnęła kilka dokumentów, wyciągi bankowe, umowy, zestawienia transferów. Przejrzałam je szybko, a potem spojrzałam na nią z niedowierzaniem. To zagraniczne konta, wyszeptałam. I wszystkie prowadzą do Sharon. Nagle wszystko stało się jasne. To nie było jedno oszustwo. To był system. Patrząc na notatkę mamy i dokumenty w dłoniach, wiedziałam, że nie ma odwrotu. To był moment, w którym musiałam podjąć decyzję. Koniec z tym, powiedziałam stanowczo. Rozplączemy to wszystko. I tym razem nie pozwolę, żeby strach mnie powstrzymał. Nick przesuwał palcem po ekranie laptopa, marszcząc brwi. To jest cholernie rozległe, Malia. Każda transakcja wygląda na część większego schematu.
Siedzieliśmy w jego biurze, otoczeni stosem wydruków, notatek i dokumentów, które Heidi przyniosła ze strychu. Wyciągi bankowe pokazywały precyzyjną sieć przekrętów, dziesiątki transferów na zagraniczne konta pod przykrywką rzekomych E T S inwestycji rodzinnych. Ona robiła to latami, szepnęłam, przeglądając kolejne dokumenty. Nick odchylił się na krześle, przecierając twarz dłonią. I nie sama. Ktoś musiał jej pomagać. System jest zbyt dopracowany, żeby to był tylko jej pomysł. Spojrzałam na Heidi. Była blada, ściskała w rękach filiżankę zimnej kawy. Wiedziałaś o tym? Zawahała się, ale potem pokręciła głową. Nie w takim stopniu. Widziałam tylko, że dokumenty nigdy się nie zgadzały, że Sharon zawsze miała wymówki. Ale nie sądziłam, że to aż tak głębokie. Przysunęłam się do biurka, czując, jak gniew narasta we mnie z każdą sekundą. Moje pieniądze to jedno, ale ona wykorzystała cały fundusz rodzinny. Wszyscy zostali oszukani. Nick skinął głową. A jeśli to ujawnimy, wszystko runie. Spojrzałam na papiery. Prawda była ciężarem, który zaczynał mnie przygniatać. Sharon nie była tylko chytrą ciotką, była architektką systemu, który żerował na naszej rodzinie. Jeśli ujawnię to wszystko, uderzę nie tylko w nią. Wciągnę w to całą rodzinę. Nie wiem, czy mogę to zrobić, wyszeptałam. Nick spojrzał mi w oczy. Możesz i musisz. Heidi odłożyła filiżankę i spojrzała na nas oboje. Jest jeszcze coś. Mam powody sądzić, że w jej domu są dokumenty, których nam brakuje. Może nawet umów, których użyła, by wszystko zalegalizować. Nick wyprostował się. Masz na myśli? Heidi skinęła głową. W sejfie w jej gabinecie. Widziałam, jak go zamykała, kiedy myślała, że nikt nie patrzy. Spojrzałam na nich oboje, czując, jak puls przyspiesza. Wiedziałam, co to znaczy. Musimy się tam dostać. Nick skrzyżował ramiona. Zdajesz sobie sprawę, że to nielegalne? A ona? Rzuciłam ostro. Wszystko, co zrobiła, było legalne? Zapadła cisza. Heidi wzięła głęboki oddech. Jeśli to jedyny sposób, żeby ją powstrzymać. Wiedziałam, że właśnie przekroczyłam granicę, z której nie było odwrotu. Ale jeśli Sharon myślała, że zdoła zbudować swoje imperium na kłamstwach, to była w błędzie. Zrobimy to, powiedziałam. Tej nocy. Noc była zimna i bezwietrzna. Idealna do rzeczy, których nie powinno się robić. Staliśmy w cieniu wysokich krzewów, patrząc na rezydencję Sharon. Światła w większości okien były zgaszone, ale w jednym pokoju na piętrze żarzyła się ciepła poświata.
Pewnie zasnęła przed telewizorem, szepnęła Heidi, ocierając wilgotne dłonie o spodnie. Nick sprawdził zegarek. Jeśli mamy to zrobić, to teraz. Podążyliśmy za nim, poruszając się wzdłuż bocznej ściany domu. Nick wcześniej znalazł sposób na obejście systemu alarmowego. Krótkie spięcie w obwodzie sprawiało, że przez dokładnie czterdzieści sekund czujniki przestawały działać. Czułam, jak serce wali mi w piersi, gdy przechodziłam przez tylne drzwi. Wewnątrz było cicho. Zbyt cicho. Przeszliśmy korytarzem w stronę gabinetu Sharon. W pokoju panował półmrok, ale wiedziałam, gdzie mamy szukać. Za portretem, powiedziałam cicho. Heidi spojrzała na mnie ze zdumieniem. Serio? To takie filmowe. Nick już zdejmował duży, pozłacany obraz przedstawiający Sharon w jakiejś pretensjonalnej pozie. Za nim znajdowały się ciężkie, stalowe drzwi sejfu. Masz kod? Zapytała Heidi. Wyciągnęłam kartkę, którą znalazłam na strychu matki. Kilka liczb zapisanych jej charakterystycznym pismem. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam wprowadzać kod. Jeden, trzy, zero. Niebieskie światło zamigotało, a potem rozległo się ciche klik. Drzwi sejfu uchyliły się. Nick sięgnął do środka i wyjął dysk U S B, kilka plików dokumentów oraz coś, co przyciągnęło moją uwagę, czerwoną, skórzaną dzienniczkę. Co to jest? Spytała Heidi, patrząc mi przez ramię. Otworzyłam pierwszą stronę. Ręczne zapiski, tabelki, daty, przelewy, konta, nazwiska. Wszystko było tutaj. To księga Sharon. Głos Nicka był napięty. Dowód na wszystko. Zdążyliśmy zrobić kilka zdjęć, zanim rozległ się trzask drzwi. Co do diabła robicie? Obróciłam się gwałtownie. W progu stała Hazel, kuzynka, której nigdy nie byłam pewna. Jej wzrok przeskakiwał z twarzy Nicka na dokumenty w mojej dłoni. Hazel, zaczęła Heidi, ale Hazel uniosła dłoń. Sharon wie, że tu jesteście? Zawahałam się. Nie. I jeśli jesteś po jej stronie, to lepiej daj nam odejść. Przez moment patrzyła na mnie uważnie, potem przeniosła wzrok na dziennik. To, co robiła, jest złe. Jej głos był cichy, ale pewny. Ale jeśli ją zdradzę, stracę wszystko. Nagle wybór stał się jasny. My już straciliśmy wystarczająco dużo, powiedziałam. Hazel przełknęła ślinę. A potem, ku mojemu zdziwieniu, skinęła głową i odsunęła się, robiąc nam przejście. Wybiegliśmy, trzymając w rękach prawdę, która mogła zmienić wszystko. Sharon siedziała w swoim gabinecie, jak królowa na tronie, pewna, że nikt nie jest w stanie jej zagrozić. Światło lampy nad biurkiem rzucało na nią ciepły blask, ale w jej oczach nie było już tego uprzejmego uroku. Było wyrachowanie, czujność wyczuwała zagrożenie. Postawiłam przed nią czerwoną, skórzaną dzienniczkę.
Wiesz, co to jest, prawda? Spojrzała na nią obojętnie, ale lekki, drgający nerw na jej skroni zdradził, że nie była tak spokojna, jak chciała wyglądać. Gdzie to znalazłaś? Nie ma to teraz znaczenia, wtrącił Nick, kładąc na stole kolejne dokumenty. Mamy pełny obraz twoich przekrętów. Sharon westchnęła przeciągle, jakby cała sytuacja ją nużyła. Macie może pojęcie, ile poświęciłam, żeby utrzymać tę rodzinę na powierzchni? Jej głos był niski, niemal współczujący. To nie było złodziejstwo. To była strategia. Strategia? Warknęłam. Ukradłaś moje pieniądze, pieniądze rodziny, a teraz próbujesz to usprawiedliwiać? Sharon uniosła brew. Gdyby nie ja, wszyscy tkwilibyście po uszy w długach. Ta rodzina nigdy nie wiedziała, jak zarządzać pieniędzmi. Ja ich uratowałam. Nie, Sharon. Ty ich wykorzystałaś. Odezwała się Heidi, stając obok mnie. Sharon spojrzała na nią chłodno. Dziecko, nie masz pojęcia, jak działa ten świat. Mam za to pojęcie, jak działa sprawiedliwość, powiedział Nick i uniósł telefon. Na ekranie widniała aplikacja nagrywająca dźwięk. Zamarła. Co to jest? Uśmiechnęłam się gorzko. Wszystko, co właśnie powiedziałaś, Sharon. Każde słowo. Milczała przez dłuższą chwilę. Potem jej twarz przybrała inny wyraz. Zmarszczyła brwi, oczy jej pociemniały. Myślisz, że to wystarczy? Myślisz, że ktokolwiek mnie tknie? Mam kontakty, Maria. Więcej niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Cóż, twoje kontakty chyba będą musiały radzić sobie same. W tym momencie w drzwiach pojawiło się dwóch mężczyzn w garniturach. F B I. Za nimi szła Hazel z kamiennym wyrazem twarzy. Pani Hartford? Jeden z agentów podszedł bliżej. Jest pani zatrzymana pod zarzutem sprzeniewierzenia funduszy, oszustwa podatkowego oraz fałszerstwa dokumentów. Sharon wstała gwałtownie. Nie możecie. Możemy. Hazel przerwała jej twardo. I powinniśmy. W gabinecie zapanował chaos. Sharon krzyczała, próbowała wyrywać się agentom, ale nie było już odwrotu. Patrzyłam, jak jej imperium rozpada się na moich oczach i choć ból wciąż ściskał mi serce, wiedziałam jedno. Sprawiedliwość zaczęła działać. Sygnały policyjnych radiowozów rozdzierały ciszę nocy, odbijając się echem od ścian rezydencji Sharon. W oknach pojawiły się zaciekawione, ale i przestraszone twarze. To był moment, na który czekałam, moment, który jeszcze niedawno wydawał mi się niemożliwy. Stałam na środku salonu, a wokół mnie zgromadziła się rodzina. Nie było śmiechu ani ciepłych rozmów, które zawsze towarzyszyły naszym spotkaniom. Zamiast tego czuło się ciężar czegoś nieodwracalnego. Co tu się dzieje? Zapytał w końcu Fletcher, przeczesując nerwowo siwe włosy.
Spojrzałam na niego, potem na resztę krewnych. Po raz pierwszy od dawna czułam, że mam pełną kontrolę nad sytuacją. Położyłam na stole czerwony dzienniczek i dysk U S B. To są dowody, powiedziałam spokojnie, choć wewnątrz wszystko we mnie wrzało. Dowody na to, co Sharon robiła przez te wszystkie lata. Szmer niedowierzania przeszedł przez pokój. Hazel, stojąca obok mnie, spuściła wzrok. Heidi ścisnęła moje ramię. Nie może być. Babka Georgia potrząsnęła głową, jakby próbowała odegnać rzeczywistość. Może odezwał się Nick, wskazując na dokumenty. Sharon wyprowadzała pieniądze z rodzinnego funduszu, ukrywała transakcje, manipulowała zapisami. Oszukała was wszystkich. Fletcher wypuścił głośno powietrze i zaczął krążyć po pokoju. Wiedziałeś, prawda? Zapytałam, patrząc mu prosto w oczy. Zatrzymał się. Drgnął. Wiedziałem. Wyszeptał, a potem zacisnął powieki. Nie wszystko. Ale widziałem, jak zmieniała zapisy, jak przesuwała środki. Powiedziała mi, że to tylko tymczasowe rozwiązania. Że wszystko wróci na swoje miejsce. Nie wróciło, odparła sucho Heidi. Nie mogłem jej powstrzymać. Fletcher usiadł ciężko na kanapie. Nie zdawałem sobie sprawy, jak daleko to zaszło. A teraz wszyscy musimy się z tym zmierzyć, powiedziałam stanowczo. Nastąpiła długa chwila ciszy, przerywana jedynie przytłumionymi dźwiękami radiowozów na podjeździe. Co teraz? Zapytała cicho Georgia. Spojrzałam na Nicka, a potem na Heidi i Hazel. Rozwiązujemy fundusz rodzinny, powiedziałam. Każdy, kto został oszukany, odzyska swoje pieniądze, a Sharon poniesie konsekwencje. Nie wszyscy byli gotowi to zaakceptować. Widziałam to w ich twarzach strach, wstyd, gniew. Ale ta rodzina już zbyt długo żyła w cieniu kłamstw. To koniec, powiedziałam, a moje słowa zabrzmiały w powietrzu jak wyrok. Nikt nie zaprotestował. Tym razem wiedzieli, że nie ma innej drogi. Gabinet Sharon, choć teraz pusty, nadal pachniał ciężkimi perfumami i dymem z drogich świec. Światło wpadało przez półprzymknięte żaluzje, malując cienie na ścianach tak jak cienie przeszłości, które wciąż tu wisiały. Usiadłam przy biurku, gdzie jeszcze kilka dni temu Sharon z kamienną twarzą próbowała bagatelizować swoje oszustwa. Na jego powierzchni leżał dysk U S B i czerwona, skórzana dzienniczka. Dokumenty, które obnażyły wszystko. Przesunęłam dłonią po krawędzi dziennika. Nie był już symbolem władzy. Sharon stał się świadectwem upadku kłamstwa. Za mną Heidi westchnęła ciężko. Myślisz, że to wystarczy, żeby rodzina mogła się pozbierać? Spojrzałam na nią. Nie wiem, ale to jedyny sposób, żeby zacząć. Sala konferencyjna w lokalnym hotelu wypełniła się po brzegi. Członkowie rodziny, prawnicy, przedstawiciele władz i nawet kilku dziennikarzy zgromadzili się, by usłyszeć prawdę.
Stanęłam przed nimi z dokumentami w dłoniach. Dziękuję, że przyszliście, zaczęłam, czując, jak emocje zaciskają mi gardło. To nie jest łatwe, ale musi zostać powiedziane. Otworzyłam dzienniczek Sharon. Przez lata Sharon manipulowała funduszami rodzinnymi. Oszukiwała nas, przekształcając pieniądze, które miały służyć nam wszystkim, w prywatne imperium. Dowody są tu. Na ekranie wyświetliły się skany dokumentów. Przelewy, zmienione umowy, sfabrykowane podpisy. Słyszałam, jak niektórzy członkowie rodziny wstrzymali oddech, jak inne osoby zaczęły nerwowo szeptać między sobą. Ale to nie tylko kwestia pieniędzy, kontynuowałam, podnosząc wzrok. To kwestia zaufania. Przez lata żyliśmy w cieniu kłamstw, manipulacji i strachu. Każdy z nas stracił coś przez Sharon. Spojrzałam na Fletchera, który po chwili milczenia wstał. Wiedziałem, że coś jest nie tak. I nie zrobiłem nic, bo bałem się konsekwencji. Wiem, że to nie jest wystarczające usprawiedliwienie, ale chcę to naprawić. Głos zabrała Hazel. Ja też. Jeden po drugim członkowie rodziny zaczęli mówić, przyznawać się do własnych zaniedbań, wyrażać żal, składać obietnice. Fundusz rodzinny zostaje rozwiązany, oznajmił prawnik. Majątek zostanie podzielony zgodnie z pierwotnymi intencjami, bez ukrytych transakcji i manipulacji. To było zakończenie epoki. Wieczór był ciepły, powietrze pachniało drewnem i świeżo skoszoną trawą. Stałam na werandzie mojego nowego domu w stylu craftsman, patrząc na zachodzące słońce. Nie było tu luksusu rezydencji Sharon, ale było coś więcej, spokój. Heidi wyszła na werandę i podała mi kubek herbaty. Jak się czujesz? Zamyśliłam się. Jakbym odzyskała coś więcej niż tylko pieniądze. Spojrzałam na dom, który teraz był naprawdę mój. Nie tylko w sensie materialnym, ale emocjonalnym. Był symbolem odzyskanej prawdy, rodziny, która choć pokiereszowana miała szansę się odrodzić. Westchnęłam i uśmiechnęłam się lekko. Myślę, że to dopiero początek.